Zespół Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych imienia Jana Pawła II w Gryfowie Śląskim. Gimnazjalisto, czekamy właśnie na Ciebie. Jeśli poważnie myślisz o swojej przyszłości, wybierz szkołę, która przygotuje Cię do studiów wyższych albo da poszukiwany solidny zawód. Jeśli poważnie myślisz o swojej przyszłości, wybierz właśnie tę szkołę. Tu znajdziesz wszystko: naukę, koła zainteresowań, rozrywkę, czyli szkolne życie na najwyższym poziomie. W liceum ogólnokształcącym czekają na Was klasa o specjalizacji dziennikarstwo muzyczne, politechniczna, matematyczno-fizyczna, klasa humanistyczna, prawno-menadżerska i klasa biologiczno-chemiczna. W technikum kształcimy informatyków, techników hotelarstwa i techników leśników. Zasadnicza szkoła zawodowa czeka na tych, którzy chcą zdobyć solidny i poszukiwany na rynku pracy zawód. Uczymy fryzjerów, fotografów, kucharzy, leśników, murarzy, tynkarzy, elektryków i wielu innych przyszłych specjalistów. Szkoła zapewnia praktyki zawodowe, kursy kwalifikacyjne, zagraniczne praktyki dla wszystkich uczniów szkoły. Nasza szkoła korzysta z unijnych programów, które wspierają osobisty rozwój uczniów. A na osoby dorosłe, które chcą uzupełnić wykształcenie, czeka liceum dla dorosłych. Zajrzyj na naszą stronę internetową i dowiedz się więcej.